Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić takie ozdoby na choinkę. Może być to na choinkę, czy na cokolwiek innego, co chcecie. Ja ten pomysł widziałam na TikToku, więc gdzieś Wam tutaj wstawię właśnie tego TikToka, żeby nie było. Moim zdaniem wygląda to świetnie, jest to cudne i naprawdę bardzo fajna ozdoba. I już Wam pokazuję, co potrzebujemy i jak to wykonać, tak więc zaczynamy. Do zrobienia takiej choinki potrzebujemy przede wszystkim karton. Moim zdaniem będzie to najlepiej właśnie zrobić na kartonie. Wydrukowane nasze postacie, które chcemy mieć. Ja tutaj wydrukowałam kilka, tu już mam niektóre nawet już pocięte. I tu chyba mam ile? 6? Nie, chyba 7 lub 8 postaci. Na pewno będą się pojawiać w komentarzu pytania, skąd wziąć takie postaci. Wystarczy wpisać imię postaci, czyli przykładowo Violet i dodać do tego słowo Paduru, czy Paduru, chyba tak to się wymawia. Więc to jest wszystko i Wam wyskoczy multum no właśnie takich postaci w czapeczkach Mikołaja. Oczywiście potrzebne będą nam jakieś wstążki. Ja tu akurat mam zieloną i czerwoną. Jeszcze zobaczę, którą użyję. Klej bądź taśmę dwustronną, no i oczywiście nożyczki i, co najważniejsze, choinka. Ja akurat mam taką, która już ma takie ozdoby i no niestety one są przyklejone, tego niestety nie mogę wyciągnąć, wyrwać, a nie chcę nawet tego robić, więc zobaczymy, czy będę ją robiła na tym, czy nie. Wy w sumie już widzieliście efekt końcowy, więc zobaczę i ona też ma lampki, światełka, więc zobaczę, co wykombinuję. I moim zdaniem będzie to świetnie pasowało, bo tutaj mam moje postaci z kartonu, choinkę i mangi. I tutaj robi się taki fajny mangowo-animowy kącik, więc okej, już Wam mówię po kolei, co trzeba zrobić. Więc tak, na samym początku musimy wyciąć nasze postaci. Ja akurat tutaj już mam 3 wycięte. Jak chcecie, możecie wyciąć tak jak ja, czy bliżej, równiej, czy po prostu zostawić to w kółku, jak chcecie, ale przede wszystkim na samym początku wycinamy nasze postaci. Ok, gdy nasze postaci są już wycięte, to wystarczy, że je teraz przykleimy na nasz karton. I mi się wydaje, że ten mały kawałek mi wystarczy. Tylko wezmę go. Tak mi się wydaje, że mi starczy na te wszystkie postaci. Wystarczy to teraz wszystko, albo nie, jednak mi chyba nie starczy. Wystarczy to teraz wszystko przykleić. Ja to raczej będę kleić taśmą dwustronną, bo wtedy to wiem, że mi po prostu nie odpadnie. Więc ja to wszystko przykleję i do Was przyjdę.
Chciałam również wspomnieć, żebyście pamiętali, żeby zostawić sobie miejsce od tych postaci, żeby one nie były zbyt blisko, żeby wam się lepiej cięło. Sorry za dźwięki w tle, ale okej, dobra, teraz kiedy mamy już wszystko przyklejone, wystarczy to teraz wyciąć. Ja tego nie będę robić nożyczkami, bo wiem już po robieniu postaci kartonowych tych dużych, że w kartonie dużo lepiej się robi wszystko nożem, więc możecie również to zrobić nożem na desce, pamiętajcie, na desce. Ok, gdy już mamy naszą postać zrobioną, może wezmę sobie jakąś inną, której nie jest mi szkoda. Weźmy sobie Naruto, bo w sumie będę robić to pierwszy raz, w sumie wszystko robię pierwszy raz i tak w sumie na przypale albo wcale. To teraz musimy jakoś przepleść naszą wstążkę. I co? Robimy na środku krzyżyk. Najlepiej nożem, bo w sumie nożyczkami pójdzie nam słabo. Więc tutaj robimy taki krzyżyk i przez to przeplatamy naszą wstążkę. Czy tam, nie wiem, możecie też zamiast wstążki wziąć jakąś włóczkę, wełnę, cokolwiek. I zobaczymy, czy mi wyjdzie. Wy będziecie mieć podgląd z drugiej kamery, więc no, jestem ciekawa, czy mi wyjdzie, czy nie.
Ok, jak już mamy zrobione nasze ozdoby, ja chyba mam ich łącznie 6. Tutaj te dwie jeszcze mi zostały, zobaczę, czy ja je wykorzystam, czy nie. Zobaczymy, czy się zmieszczą na moją choinkę. Mam 3 czerwone i 3 zielone. I teraz co wystarczy zrobić, to tylko i wyłącznie supełek na końcu i powiesić na choinkę i mamy. Jeżeli nie mamy choinki, to możemy powiesić gdzie indziej. Przykładowo ja mam tutaj nad tutaj moim biurkiem przykładowo takie kółka, które się świecą, więc też mogę tutaj co jakąś przestrzeń, tak przykładowo taką ozdobę sobie też powiesić, więc nie musi to być akurat choinka, może być to coś innego. Ok, teraz kiedy nasze ozdoby są już zrobione, to wystarczy je powiesić na naszą choinkę. Widzę, że trochę dłużej je zrobiłam, ale w sumie to nic. I takie akurat i tak mam zrobione tylko i wyłącznie 6, a nie 8, więc tutaj trzeba będzie dobrze wymierzyć i przypiąć. Mi się ogólnie to ciężko robi, trzymając kamerę. Więc no, trochę jest tutaj ciemno. Ale no, tak teraz wiesimy nasze postaci. A, naprawdę ciężko mi jest jedną ręką. Wydaje mi się, że to ogólnie ozdoby, które tutaj już są na tej choince, jakoś tak mega mocno nie wadzą. Więc raczej je zostawię.
Okej, dobra, to ja to wszystko powieszę i pokażę Wam, jak wyszło. A tak wygląda moja choinka. Choinka wygląda wiele, wiele lepiej, kiedy jest zapalona, jest śliczna, a teraz mi się podoba jeszcze bardziej. Uważam, że te dekoracje bardzo pasują i cieszę się, że ich nie zdejmowałam, bo w sumie nawet nie mogłam, bo są na klej. I moim zdaniem choinka wygląda cudnie. Jest po prostu śliczna. Nie wiem, napiszcie, co Wy uważacie, czy Wam się podoba, czy skorzystacie z mojego pomysłu. Tak jak mówiłam, to nie musi być choinka, to może być jakiś łańcuch, coś, cokolwiek, czy jakieś po prostu świeczki przewieszone gdziekolwiek nad łóżkiem, czy nad biurkiem, tak jak ja mam. Moim zdaniem wygląda to świetnie, więc mam nadzieję, że Wam mój pomysł się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa! Chciałabym dodać tylko jeszcze jedną ważną rzecz, że jeżeli zapalacie już taką choinkę, to przede wszystkim zostańcie w pokoju i bądźcie przy niej. Nie zostawiacie takiej choinki samej. Tutaj trzeba być dużo bardziej uważnym ze względu na to, że światełka mogą stać się ciepłe, w sensie po prostu generują ciepło. Tutaj mamy karton i to się dosyć łatwo pali, czy nawet wstążkę, więc pamiętajcie, jeżeli wychodzicie z pokoju, wyłączajcie choinkę, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne i chciałabym, żebyście o tym pamiętali, bo ja już w sumie zauważyłam, że te lampki robią się ciepłe, więc o tym pamiętajcie, że taka choinka może dużo łatwo się zapalić, dużo szybciej i ogólnie każda inna choinka, więc o tym pamiętajcie.